Siemanko, z strony micktesso, ja chciałbym was zaprezentować Igrzyska Śmierci. Wybieram kultywatora i co to jest za pustynia? Naprawdę nie ma żadnych drzew. Myślałem, że umrę, ponieważ beznadziejne miejsce. No, zbieram nasiona, bo potrzebne mi są do przeżycia. Zbieram więcej nasion, bo potrzebuję, aby przeżyć. I teraz mam już drewno i robię sobie miecz. Mam już miecz, wychodzę sobie, szukam więc szukam se bazy. No i co? Zabiłem jednego gościa, ale niestety to nie było pokazane. Teraz, no, robię sobie jedzonko, robię, robię. Teraz robię sobie chlebek, aby go zjeść. Jem sobie chlebek, ponieważ mam mało głodu. I teraz biegnę, szukam nowej bazy, ponieważ tam nie było żadnego żelaza. Kopię żelazo, ponieważ potrzebuję, aby zrobić miecz. Kopię więcej żelaza. Kopię jeszcze więcej żelaza. Kopię więcej żelaza. I potem jeszcze więcej żelaza, ale teraz je przepalam. Robię sobie koszulkę. Nakładam koszulkę. Teraz dowiaduję się o feast, który będzie za pięć minut. Teraz biegnę na feast, ponieważ chcę zdążyć. A nie mam za dużo czasu, jestem bardzo daleko. Zbieram sobie dynię, bo jest fajna, tylko dlatego. Teraz płynę sobie w wodzie, jestem już bardzo blisko feast i dowiecie się, co mnie tam napotka. Jestem już na feast, nikogo nie ma. Próbuję zgasić ogień, ale to bez skutku, ponieważ to nic nie daje. Zbieram opustoszałe rzeczy. Organizuję rzeczy. Czyli na przykład zupkę. Widzę gościa, ale on chyba się mnie boi i nawet dobrze, ponieważ nie chciałbym umrzeć. Zostawiam go w spokoju. Biorę rzeczy ze skrzynki. Biorę je rzeczy, ale ktoś mnie bije. No i niestety coś się dzieje, naprawdę prawie myślałem, że umrę, ale na szczęście miałem zupkę, która regeneruje od razu życie. Uciekam. Sprawdzam sobie na F pięć, czy on mnie nie goni, ponieważ to jest bardzo dobry sposób, żeby zobaczyć, czy ktoś cię goni, czy nie. No, teraz organizuję swoje rzeczy z powrotem. Nakładam diamentowe rzeczy i potiony. Oraz organizuję mój swój normalny miecz. Nawet nie wiem, czy ten gość nie hakował, ponieważ zamienił moje rzeczy mieczem. Przynajmniej tak mi się wydaje. Rzucał potiona i to jest bardzo głupi błąd, który teraz zrobiłem. No i teraz umieram. Mam nadzieję, że się ten sposób spodobał. Wiem, że trochę go źle wykorzystałem. Cześć! Z tej strony micktesso.